Listopadowe słońce nad Polską rzadko bywa łaskawe. Tego popołudnia nad terenem Centrum Szkolenia Wojsk Specjalnych pod Warszawą wisiało nisko, przebijając się przez warstwę ołowianych chmur bladym, zimnym światłem. Ewa Miernicka wysiadła ze swojej wysłużonej Toyoty, czując, jak wilgotny wiatr natychmiast przenika przez jej wełniany płaszcz. W wieku 47 lat wyglądała na kobietę, którą życie po prostu zmęczyło, a nie zahartowało. Miała na sobie proste, ciemne dżinsy, szary sweter, który pamiętał lepsze czasy, i apaszkę niedbale owiniętą wokół szyi. Włosy, w których srebro walczyło o dominację z wyblakłym brązem, upięła w luźny kok, a oczy ukryła za dużymi okularami przeciwsłonecznymi, mimo że słońce ledwo świeciło. Przewiesiła przez ramię skórzaną torbę, której przetarcia świadczyły o latach użytkowania, i ruszyła w stronę biura przepustek. Szła z lekkim, ale wyraźnym utykaniem na lewą nogę. Cechą, którą większość ludzi przypisywała postępującemu reumatyzmowi lub jakiejś dawnej kontuzji narciarskiej z Zakopanego. Wewnątrz biura przepustek, w sterylnym, pachnącym tanią kawą i płynem do podłóg pomieszczeniu, kłębiła się grupa młodych żołnierzy. Byli to świeżo upieczeni absolwenci kursu podoficerskiego, a ich mundury w Z2010 wyglądały, jakby dopiero co wyjęto je z folii. Biła od nich pewność siebie, ta specyficzna arogancja młodości, która nie zna jeszcze smaku błota zmieszanego z krwią. Sierżant sztabowy Dariusz Rosiński, 26-letni mężczyzna o szczęce tak kwadratowej, że mogłaby służyć do wbijania gwoździ, natychmiast zauważył Ewę. Jego wzrok był taksujący, pozbawiony empatii. Zgubiła się pani? Rzucił w jej stronę. Jego ton balansował na cienkiej granicy między służbową uprzejmością a jawnym lekceważeniem. Poczekalnia dla rodzin jest w drugim budynku, za szlabanem. Ewa posłała mu uprzejmy, choć chłodny uśmiech. Przyszłam na odprawę dotyczącą integracji taktycznej i działań asymetrycznych. Sala 4B. Młodzi żołnierze wymienili spojrzenia. W ich oczach pojawiły się iskierki rozbawienia. Rosiński podszedł bliżej, lustrując ją od stóp do głów z nieskrywanym sceptycyzmem. Proszę pani, to jest odprawa dla personelu wojsk specjalnych i kadry dowódczej, powiedział powoli, jakby tłumaczył dziecku zawiłości fizyki kwantowej. Wymagane jest imienne zaproszenie i poświadczenie bezpieczeństwa. Mam zaproszenie. Sięgnęła do torby i wyjęła pismo na oficjalnym papierze Ministerstwa Obrony Narodowej.
Opatrzone godłem i kilkoma pieczęciami. Rosiński wziął je do ręki, przebiegł wzrokiem po treści i zmarszczył brwi. Dokument upoważniał ją do wstępu w trybie priorytetowym, ale był sformułowany w ten specyficzny, biurokratyczny sposób, który nie zdradzał absolutnie żadnych szczegółów na temat tego, kim jest okaziciel, ani dlaczego został zaproszony. A pani to… dopytywał, nie oddając kartki. Ewa Miernicka, konsultantka. Jeden z młodszych żołnierzy, kapral Tomasz Turski, chłopak o twarzy, na której wciąż widać było ślady trądziku, nachylił się do kolegów. Konsultantka, powtórzył szeptem, który miał być dyskretny, ale niósł się po sali jak echo w studni. Pewnie z jakiejś fundacji, albo wysłali sekretarkę z MON-u, żeby robiła notatki, bo ministrowi się nie chciało ruszyć tyłka z Warszawy. Grupa zareagowała stłumionym rechotem. Twarz Ewy pozostała niewzruszona, niczym maska, choć w jej szarych oczach na ułamek sekundy pojawił się błysk, coś ostrego, co zniknęło tak szybko, jak się pojawiło. Rosiński oddał jej pismo z niechęcią. Odprawa zaczyna się za godzinę. Może pani poczekać w kantynie, jeśli pani chce. Tu nie jest miejsce dla cywilów. Poczekam tutaj, dziękuję. Podeszła do rzędu plastikowych krzeseł pod oknem i usiadła. Jej ruchy były oszczędne, przemyślane. Wyjęła z torby mały, czarny notes w twardej oprawie i długopis. Młodzi żołnierze wrócili do rozmowy, zniżając głosy, ale wciąż mówili wystarczająco głośno, by słowa docierały do jej uszu. Dwie stówy, że to jakaś żona pułkownika, która pisze trudną książkę o życiu wojskowych rodzin, zadrwił Turski. Nie, stary, to pewnie pismaczka z jakiegoś niszowego portalu, dodał inny. Będzie szukać tematu o toksycznej męskości w armii albo o tym, że jedzenie na stołówce narusza prawa człowieka. Sierżant Rosiński nie dołączył do spekulacji, ale obserwował Ewę z mieszaniną ciekawości i pogardy. W jego krótkim doświadczeniu cywile, którzy pętali się po bazach wojskowych, rzadko rozumieli powagę miejsca, w którym się znajdują. Ta kobieta, w swoim wyciągniętym swetrze i z cichą aparycją bibliotekarki, wydawała się ucieleśnieniem wszystkiego, co w ich mniemaniu było miękkie. Dla postronnego obserwatora Ewa wyglądała, jakby pisała listę zakupów do Biedronki. W rzeczywistości jej notatki były czymś zupełnie innym. Trzy wyjścia ewakuacyjne. Jedno zablokowane kartonami z wodą. Brak monitoringu w północnym rogu. 12 obecnych w poczekalni. Pozycja broni krótkiej sierżanta, kabura udowa, źle dopasowana, utrudni dobycie w parterze. Turski, zbyt rozluźniony, plecami do drzwi. Stare nawyki nie umierały. One po prostu czekały w uśpieniu.
Drzwi wejściowe otworzyły się z cichym sykiem pneumatyki i do środka wszedł starszy chorąży sztabowy Marek Krawczyk. Jego twarz przypominała mapę drogową pełną wybojów, a baretki na mundurze opowiadały historię ostatnich 30 lat polskiej armii. Od misji na Bałkanach, przez piaski Iraku, aż po góry Afganistanu. Poruszał się z tą specyficzną ciężkością człowieka, którego stawy niosły zbyt wiele kilogramów szpeju przez zbyt wiele lat. Jego wzrok omiótł pomieszczenie, prześlizgnął się obojętnie po młodych wilkach i zatrzymał na Ewie. Przez długą chwilę po prostu na nią patrzył. Potem coś w jego twarzy drgnęło. Nie było to zaskoczenie, raczej głębokie, niemal bolesne uznanie. Podszedł do niej powoli. Pani Ewo. Miernicka podniosła wzrok z nad notesu. Kącik jej ust uniósł się nieznacznie. Panie chorąży, kopę lat. Nawet więcej niż kopę. Młodzi żołnierze obserwowali tę wymianę zdań z rosnącą konsternacją. Turski przestał żuć gumę. Rosiński zrobił krok do przodu. Panie chorąży, zna pan tę kobietę? Krawczyk odwrócił się do młodszego kolegi powoli, jak czołg obracający wieżyczkę. Jego wyraz twarzy był nieodgadniony. Czy ją znam? Zawiesił głos, ważąc usamecie słowa. Wiem, kim jest i podejrzewam, że wy też się dowiecie, zanim ten dzień dobiegnie końca. Sala konferencyjna zapełniała się powoli. Oficerowie wyższego szczebla, weterani z jednostek specjalnych, analitycy wywiadu, wszyscy zajmowali miejsca przy długich stołach ustawionych w podkowę. Atmosfera była profesjonalna, ale nasycona zapachem kawy i cichymi rozmowami o awansach, emeryturach i polityce kadrowej. Ewa weszła cicho i usiadła w ostatnim rzędzie, w cieniu. Przyciągnęła kilka spojrzeń, ale nikt nie zakwestionował jej obecności. Młodzi żołnierze z biura przepustek również zostali wpuszczeni, najwyraźniej w ramach programu obserwacyjnego dla wyróżniających się podoficerów. Turski usiadł z kolegami pośrodku sali, wciąż rzucając w stronę Ewy ironiczne uśmieszki. Odprawa rozpoczęła się standardowo. Pułkownik z dowództwa komponentu wojsk specjalnych omawiał protokoły współpracy międzynarodowej. Prezentacja w PowerPoincie była sucha, pełna wykresów i wojskowych akronimów. Ewa słuchała uważnie, sporadycznie notując. Podczas przerwy kawowej Rosiński znów do niej podszedł. Jego wcześniejsza protekcjonalność ewoluowała w coś bardziej agresywnego, napędzanego być może wstydem, że cywil został dopuszczony do odprawy, z której on próbował ją wyrzucić.
Więc w czym dokładnie pani doradza, pani Miernicka? Zapytał, krzyżując ramiona na piersi. Postawa zamknięta, dominująca. Logistyka, catering, różne rzeczy. To nie jest odpowiedź. Ewa zamknęła notes. Dźwięk był cichy, ale stanowczy. Nie, przypuszczam, że nie jest. Turski dryfował w ich stronę wraz z dwoma innymi kapralami. Utworzyli luźny półokrąg wokół jej krzesła. Nie było to otwarte zagrożenie, ale klasyczny mechanizm stada, ustalanie hierarchii. Wie pani, co myślę? Kontynuował Rosiński. Myślę, że jest pani jednym z tych cywilnych teoretyków, którzy nigdy nie powąchali prochu, ale biorą 3 razy tyle, co my, żeby mówić nam, jak mamy wiązać buty. Tacy eksperci od wojny w Excelu. Ewa spojrzała mu prosto w oczy. Jej spojrzenie było spokojne, niemal martwe. To interesująca teoria. Była pani kiedyś w strefie działań wojennych? Zapytał Turski tonem, który sugerował, że pytanie jest retoryczne. Raz czy dwa. Wybuchł krótki, drwiący śmiech. Rosiński nachylił się bliżej. Raz czy dwa? Jasne. Wycieczka do bazy w Bagram, żeby zrobić zdjęcia z karabinem bez magazynka? Jaka zmiana? Jaki kontyngent? Zanim Ewa zdążyła odpowiedzieć, nowy głos przeciął gwar rozmów jak nóż. Czy jest tu jakiś problem, sierżancie? Żołnierze odwrócili się gwałtownie. Kilka metrów od nich stał generał dywizji Andrzej Majewski. Legenda. Szpakowate włosy, stalowe oczy i twarz człowieka, który widział każdy rodzaj ciemności, jaki ten świat ma do zaoferowania. Jego obecność wymusiła natychmiastową ciszę. Rosiński wyprostował się jak struna. Nie, panie generale. Tylko nawiązujemy dialog z cywilną konsultantką. Wzrok Majewskiego przesunął się z żołnierzy na Ewę. Przez moment coś przemknęło między nimi, porozumienie wykraczające poza zwykłą znajomość. Pani Ewo, powiedział generał, jego głos był oficjalny, ale niósł w sobie nutę ciepła. Nie wiedziałem, że już pani dotarła. Dopiero przyjechałam, generale. Majewski skinął głową. Cieszę się, że mogła pani przybyć. Pani perspektywa będzie bezcenna. Turski, ośmielony głupotą młodości i nieświadomością sytuacji, odezwał się. Panie generale, jeśli można spytać, jaka jest właściwie specjalizacja pani Miernickiej? Generał Majewski odwrócił się do młodego kaprala z wyrazem twarzy, który sprawił, że temperatura w pomieszczeniu spadła o kilka stopni.
Jej specjalizacją, kapralu, jest przetrwanie. Słowo zawisło w powietrzu, ciężkie od znaczeń. Majewski zwrócił się z powrotem do Ewy. Popołudniowa sesja obejmie studia przypadków historycznych. Pani wkład będzie kluczowy. Będę czekać, generale. Gdy generał odszedł, Rosiński patrzył na Ewę z nowym rodzajem niepewności. Wróciła do swojego notesu, ignorując ich całkowicie. Chorąży Krawczyk, który obserwował scenę z drugiego końca sali, podszedł do grupy młodych po odejściu generała. Dobra rada, panowie, powiedział cicho, ale dobitnie. Niektórzy ludzie na tym świecie robili rzeczy, które nigdy nie trafią do podręczników historii ani na paski w TVN24. Rzeczy, dzięki którym wy możecie spać spokojnie i lansować się w mundurach na mieście. Skinął głową w stronę Ewy. Ta kobieta jest jednym z nich. Turski prychnął cicho. Z całym szacunkiem, panie chorąży, ale ona wygląda jak moja nauczycielka od polskiego z liceum. Krawczyk uśmiechnął się, ale w jego oczach nie było wesołości. Najniebezpieczniejsi ludzie zazwyczaj tak wyglądają. Druga część odprawy rozpoczęła się po południu. Generał Majewski wrócił na podium. Sala ucichła. W tej części odprawy, zaczął generał, omówimy coś, czego nie znajdziecie w regulaminach. Realne zastosowanie taktyki nieregularnej na terenie wroga w warunkach całkowitej izolacji. Kliknął pilotem. Na ekranie pojawiła się mapa prowincji Ghazni w Afganistanie. Teren górzysty, surowy. Rok 2012. Zespół uderzeniowy Służby Wywiadu Wojskowego we współpracy z operatorem Gromu został wprowadzony na terytorium kontrolowane przez talibów. Cel? Ewakuacja agenta wywiadu, który posiadał informacje o planowanym zamachu na polską bazę. Misja o klauzuli ściśle tajne. Oficjalnie nigdy się nie odbyła. Kolejny slajd. Ziarniste zdjęcie satelitarne przedstawiające zrujnowaną wioskę w dolinie. Zespół nawiązał kontakt z zasobem, ale wpadł w zasadzkę podczas odwrotu. Zostali odcięci. Przewaga wroga 20 do 1. Brak możliwości wsparcia lotniczego z powodu warunków pogodowych przez 72 godziny. Majewski przerwał, pozwalając, by waga tych słów dotarła do słuchaczy. 3 doby w górach, w śniegu, otoczeni. Dwóch członków zespołu zginęło w pierwszej wymianie ognia. Trzeci, dowódca sekcji, został ciężko ranny. Czwarta osoba, zawiesił głos.
Samodzielnie przejęła dowodzenie, zabezpieczyła rannego agenta i przez 3 dni prowadziła walkę manewrową, eliminując 17 potwierdzonych bojowników wroga i doprowadzając grupę do punktu podjęcia. Na sali panowała absolutna cisza. Słychać było tylko szum wentylacji. Informacje zdobyte podczas tej misji zapobiegły atakowi, który mógł kosztować życie ponad 100 polskich żołnierzy. Turski nachylił się do Rosińskiego. Kto to był? Jakiś Rambo z Lublińca? Generał Majewski kontynuował, jakby słyszał to szeptane pytanie. Kryptonim operacyjny tego żołnierza był utajniony przez ponad dekadę. Został odtajniony w zeszłym miesiącu. Dlatego mogę dziś o tym mówić. Spojrzał prosto na koniec sali, gdzie siedziała Ewa. Kryptonim. Wdowa. Przez długą chwilę nikt się nie poruszył. Potem, powoli, głowy zaczęły odwracać się w stronę kobiety w szarym swetrze. Ewa siedziała nieruchomo. Jej twarz była spokojna, ale maska przeciętnej cywilki opadła. Zostało spojrzenie drapieżnika. Sierżant Rosiński wstał powoli, z niedowierzaniem malującym się na twarzy. Panie generale, czy pan sugeruje, że ona... Mówię, że pani Ewa Miernicka była porucznik wojsk specjalnych, operatorka jednostki GROM i oficer służby wywiadu, jest jednym z najbardziej odznaczonych żołnierzy w historii współczesnych konfliktów z udziałem Polski. Generał Majewski zszedł z podium i ruszył w stronę Ewy. Sala obserwowała to w osłupieniu. Zatrzymał się przed jej krzesłem. Wdowo, powiedział, a jego głos niósł się echem. Czy mogłabyś im pokazać? Ewa zawahała się przez ułamek sekundy. Westchnęła cicho, jakby to wszystko było dla niej tylko męczącym obowiązkiem. Sięgnęła do torby i wyjęła małe czarne pudełko wyściełane aksamitem. Otworzyła je. W środku spoczywał Order Krzyża Wojskowego pierwszej klasy, odpowiednik Virtuti Militari dla czasu pokoju, najwyższe odznaczenie bojowe w Rzeczypospolitej. Szmer przetoczył się przez salę. Kilka osób wstrzymało oddech. To odznaczenie było legendą. Widzieć je na żywo to jedno, ale widzieć je w rękach kobiety w wyciągniętym swetrze to było coś, co burzyło światopogląd. Generał Majewski spojrzał na młodych żołnierzy, którzy z niej drwili. Pani porucznik otrzymała ten order za czyny, które ocaliły setkę ludzi. Odebrała go w Belwederze podczas zamkniętej ceremonii, bez kamer, bez prasy. Nigdy nie mówiła publicznie o tym, co zrobiła. Nigdy nie narzekała na obrażenia, które zakończyły jej czynną służbę i przez które każdy krok sprawia jej ból. Odwrócił się z powrotem do Ewy.
I przyjechała tu dzisiaj, bo ją o to poprosiłem, żeby pomogła szkolić kolejne pokolenie, bo mimo wszystko, co oddała temu krajowi, wciąż jest gotowa dać więcej. Cisza była absolutna. Była to cisza pełna wstydu i szacunku. Wtedy chorąży Krawczyk wstał, wyprostował się jak struna i zasalutował. Perfekcyjnie, sztywno, z największym szacunkiem. Jeden po drugim, każdy wojskowy w sali wstawał i oddawał honory. Również Rosiński i Turski, bladzi jak ściany, wstali i unieśli dłonie do czapek. Ewa wstała powoli, jej lewa noga zaprotestowała tępym bólem, ale zignorowała go. Wyprostowała się, a jej sylwetka nagle nabrała wojskowego rygoru. Odpowiedziała na salut z precyzją kogoś, kto robił to tysiące razy. Po zakończeniu odprawy sala pustoszała powoli. Ludzie podchodzili do Ewy. Kiwali głowami z szacunkiem, mruczeli podziękowania. Ale większość wyczuwała, że woli pozostać sama. Słońce zaczęło zachodzić, malując niebo nad bazą na kolor brudnego fioletu. Sierżant Rosiński podszedł do niej jako ostatni. Jego arogancja zniknęła bez śladu. Stał na baczność, nie mogąc spojrzeć jej w oczy. Pani porucznik, jestem winien przeprosiny. To, co powiedziałem, jak się zachowałem. Ewa uniosła dłoń, przerywając mu. Zobaczył pan kobietę w średnim wieku, w cywilnych łachach i wyciągnął pan wnioski. Większość ludzi zrobiłaby to samo, sierżancie. W Polsce lubimy oceniać po okładce. To mnie nie usprawiedliwia. Nie, zgodziła się. Nie usprawiedliwia. Ale zrozumienie tego to pierwszy krok, żeby przestać być trepem, a zacząć być żołnierzem. Rosiński w końcu podniósł wzrok. Jeśli mogę spytać, dlaczego po prostu pani nam nie powiedziała, kim pani jest od razu? Ewa spojrzała przez okno na plac apelowy. Bo stopień i baretki nie powinny być warunkiem podstawowego szacunku, sierżancie. Każdy, kto wchodzi przez te drzwi, zasługuje na godne traktowanie. Czy jest generałem, czy sprzątaczką, czy matką, która martwi się o syna. Słowa te uderzyły go mocniej niż jakakolwiek reprymenda. Rosiński skinął głową. Zapamiętam to, pani porucznik. Mam taką nadzieję. Gdy odszedł, podszedł Turski. Młody kapral wyglądał, jakby chciał zapaść się pod ziemię. Pani porucznik, przepraszam za te teksty o sekretarce i całą resztę. Wstyd mi. Ewa przyjrzała mu się uważnie. Ile masz lat służby, kapralu?
8 miesięcy po szkole, pani porucznik. Masz potencjał. Widzę to w tym, jak obserwujesz otoczenie. Ale potencjał nic nie znaczy, jeśli niszczy go arogancja. Zrobiła pauzę. Najgroźniejsi wrogowie, z jakimi walczyłam, nigdy nie wyglądali groźnie. Pasterze kóz w górach, starcy na targu. To właśnie czyniło ich śmiertelnymi. Jeśli będziesz oceniał zagrożenie po wyglądzie, wrócisz do domu w worku. Albo twoi koledzy wrócą. Turski przełknął ślinę. Tak jest, rozumiem. Gdy wyszli, podszedł generał Majewski. Sala była już prawie pusta, tylko oni dwoje w półmroku. Dziękuję, Ewo. Wiem, że to nie było łatwe, wracanie do tego wszystkiego. Nigdy nie jest łatwe, Andrzeju, przyznała, używając jego imienia. Ale jeśli to pomoże chociaż jednemu z tych dzieciaków przetrwać, kiedy gówno wpadnie w wentylator, to warto. Majewski uśmiechnął się smutno. Na twoje zajęcia z rozpoznania specjalnego w przyszłym miesiącu mamy więcej chętnych niż miejsc. Wieści szybko się rozchodzą. Wdowa wciąż ma ten efekt. Ewa zarzuciła torbę na ramię. Muszę lecieć. Długa droga do domu. Możesz zostać w bazie. Mamy pokoje gościnne w internacie. Pokręciła głową. Dzięki, ale obiecałam córce, że będę na kolacji. Przyjeżdża z Krakowa na weekend, rzadko się widujemy. Wie o tym, co zrobiłaś? Wie, że służyłam. Zna ogólniki. Powinna wiedzieć. Ewa wzruszyła ramionami. Niektóre rzeczy lepiej zostawić w przeszłości. Nie chcę, żeby patrzyła na mnie jak na pomnik albo jak na mordercę. Chcę, żeby widziała matkę. Gdy szła korytarzem w stronę wyjścia, chorąży Krawczyk pojawił się po raz ostatni. Zrównał z nią krok, dostosowując się do jej tempa. Karbala, 2004, powiedział cicho. Pewnie nie pamiętasz. Mój pluton był przyszpilony przy ratuszu. Ogień z trzech stron. Moździerze waliły jak opętane. Mieliśmy rannych, zero szans na ewakuację. Ewa nie zmieniła wyrazu twarzy, patrzyła przed siebie. Snajper pojawił się na dachu budynku obok. Zdjął obsługę moździerzy i kaemistę. Dał nam okno czasowe na odwrót. Zniknął, zanim ktokolwiek zdążył podziękować. W raportach wpisali niezidentyfikowany sojusznik. Nie przypominam sobie takiej sytuacji, powiedziała Ewa beznamiętnie. Krawczyk uśmiechnął się pod nosem. Oczywiście, że nie. Ale ktokolwiek to był, uratował tamtego dnia 11 chłopaków z 17. Wielkopolskiej Brygady Zmechanizowanej. W tym mnie.
Zatrzymali się przed drzwiami wyjściowymi. Krawczyk spojrzał jej głęboko w oczy. Dziękuję, wdowo, za wszystko. Ewa zatrzymała się z ręką na klamce. Przez chwilę pancerz pękł. Krawczyk dostrzegł kobietę pod spodem. Kogoś, kto widział zbyt wiele śmierci, stracił zbyt wielu przyjaciół, a jednak wciąż szedł naprzód. Dbaj o tych młodych, Marku. Są butni, głupi i myślą, że są nieśmiertelni. Dokładnie tacy, jak my kiedyś. Będę. Spraw, żeby żyli wystarczająco długo, by zmądrzeć. Pchnęła drzwi i wyszła na zewnątrz. Zimne, wieczorne powietrze uderzyło w jej twarz. Na parkingu było pusto i cicho, tylko w oddali słychać było warkot śmigłowca Mi-17 podchodzącego do lądowania. Ewa Miernicka wsiadła do swojej Toyoty. Dla każdego, kto by ją mijał, była tylko kolejną, zmęczoną życiem kobietą, cywilem opuszczającym teren wojskowy. Nikt nie zgadłby, że właśnie minął ducha. Cień, który kiedyś poruszał się w ciemnościach Hindukuszu, chroniąc tych, którzy nigdy nie poznają jej nazwiska. Przekręciła kluczyk w stacyjce. W lusterku wstecznym budynki bazy malały, aż w końcu zniknęły w mroku. Przed nią była droga krajowa, korki przy wjeździe do miasta, uśmiech córki i cicha kolacja w małym mieszkaniu na Ursynowie. Order Krzyża Wojskowego leżał bezpiecznie w torbie, na dnie, pod paczką chusteczek i starym rachunkiem za prąd. Przypomnienie tego, kim była, co zrobiła i co poświęciła. Nie dla chwały, nie dla uznania w mediach społecznościowych, ale dla czegoś znacznie prostszego i zarazem trudniejszego do wytłumaczenia, żeby inni mogli żyć. Włączyła radio. Speaker mówił coś o kolejnej aferze politycznej, o podatkach, o tym, że zima zaskoczy drogowców. Ewa uśmiechnęła się do siebie. To były problemy świata pokoju, świata, o który walczyła. Wrzuciła bieg i ruszyła w noc.